No, nareszcie <laughs> dotarliśmy. Są palmy, piękne miasteczka urokliwe, no i ciepło.
Zjedź pierwszym zjazdem.
Polecam kupić sobie kuczę z obocznicą. <laughs> To taki domek z ogródkiem i sobie tutaj zamieszkać, bo długo, tak, bo długo ciepło jest, bo ja bardzo lubię ciepło, nie lubię zimy.
No, Agnieszce się marzy, tak.
No i tą roślinność bajkową, te palmy, to zawsze mnie jara i to uwielbiam.
Skąd?
Tu kawałek morza już jest. W ogóle to jesteśmy na Istrii.
Za 200 metrów na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Na Istrii mamy zwiedzoną już całą. Od Puli aż do Kamenjaka, gdzie dojechaliśmy tam rowerkami któregoś roku.
Zjedź drugim zjazdem.
Też polecam. Elegancka, fajna wycieczka. Także i w Chorwacji to już chyba, no nie wiem, z który raz. <laughs> Nie wiem, nie liczę, ale powiedzmy, że nie wiem. Nasty raz jesteśmy, więc lubimy bardzo ten kraj. I jest Adriatyk.
Tak, te sprzedaże takie. Ciągle jest, że ci lokalni mogą sobie tak fajnie sprzedawać tutaj różną jakąś tam oliwę.
No. Tak. Paprykę jakąś taką plecioną.
Tak, sery, inne rzeczy.
Serio. I słowo, które lubię, które wypowiadają, to jest próbujte.
Mhm.
I ja zawsze idę i próbujte robię.
Próbujte, tak, próbujte, próbujte.
<laughs> Sery są przepyszne sery.
A tu taka, tak, a tu taka malownicza grobla, po niej droga.
Przepyszne. No. Tam też jakiś most.
Tak, i na prawo też już piękny widok.
Rowery jadą, jadą. 28 stopni.
Namiocik. Tutaj nad namiotem takie dziwne drzewo fasolkowe. W Polsce dzisiaj leje, dostaliśmy wiadomość. Tak sobie siedzimy. To jest nasz widok. <laughs> Jak siedzimy sobie i śniadanko jemy. Już śniadanko zjedzone, bo szykujemy się właśnie na plażę, więc zjedliśmy sobie wcześniej śniadanko. To są nasze podróżnicze kubeczki, więc jeden jest o podróżowaniu, drugi o kempingu. To, co nas najbardziej rajcuje, <laughs> że tak powiem. Tutaj sobie siedzimy. Tu są nasze krzesełeczka, namiot Quechua. Tu jak jest wieczór, to świecą nam się lampeczki. Wychodząc z namiotu mamy piękne drzewka oliwkowe. Na drzewkach oliwkowych są już oliwki. Proszę bardzo. No, nie jest to piękne. Tak sobie patrzymy. Przy każdym posiłku. W ciepłym klimacie. Super. Tu wczoraj zrobiłam troszkę prania. <laughs> Po tych dniach spania w Skodzie. <laughs> No tak, to jest namiot przód. Tam stoliczek. Tu jest przód namiotu. Namiot jest bardzo funkcjonalny. Wzięliśmy sobie dzisiaj jedną sypialnię. Tu obok druga sypialnia jest dzieci, ale dzieci z nami nie ma. Więc sobie tutaj postawiliśmy kuchenkę. Tutaj jakieś tam pierdoły. Tu lampeczka wisi. Tu jest nasza sypialnia. W sypialni jest to namiot sześcioosobowy, więc w sypialni jak są dwa materace, to jeszcze z boku miejsce na torby może być. No i to śpiwory.
Tutaj są takie wieszałki. Tutaj to buty nasze stoją. Tutaj jest okienko. Właściwie to ja mogę sobie już je odpiąć, bo noce są ciepłe, a jest ładny widok. Takie fajne są grubo liściaste krzewy. O, to można sobie zwinąć, później sobie zwinę. Niech będzie okienko otwarte. Tu jest, jeżeli jest zapięta całość, to jest taka duża moskitiera. W ogóle wszędzie są moskitiery. Nigdy nic nie wleciało nam przez te moskitiery. Tu naprzeciwko to mam taki kuchenny taki stoliczek, talerzyki, łyżki. Tu jest drugie takie okienko. Tu nam chodzi lodówka. Tu jest czajnik elektryczny też. Tutaj jest taki duży schowek, to może być na kosmetyczki, na takie różne duperele. I tak, tu mamy jedno okno na świat, a tutaj całkowicie odpinamy całkowicie, może stanę dalej, całkowicie się otwiera tą całą pałać, więc jest taki, o, całkowicie można. Więc jej już w ogóle nie ma, więc można sobie mieć tak <laughs> zadaszenie. No i tu mamy jedną sypialnię, to jest też taki wywietrznik. Tutaj sobie wieszam takie półeczki, gdzie można sobie zamieścić różne akcesoria, tu na przykład do naczyń, tu na przykład takie przyprawy, no i tak dalej, i tak dalej. Tu coś do mycia zębów, tu jakiś mały ręczniczek, także świetny namiot, z tym, że no, muszę zmartwić każdego, kto by chciał taki namiot. Nie ma już go w ofercie. Skasowali ten namiot, to jest namiot sześcioosobowy. Posiada dwie sypialnie, maksymalnie duży przedsionek. Można sobie swobodnie chodzić jak w przyczepie kempingowej. O, tu mamy te fasolki nad sobą i oliwki nad sobą. Patrzcie. Mamy, zaraz będzie, no nie jestem w stanie tak szybko, policzę chwilę. 7 wrzesień. Pogoda piękna. Dlatego jeszcze nie spacerowaliśmy sobie tutaj po tym kempingu. Dopiero dzisiaj będziemy sobie tak jeździć, może rowerem, może pieszo. Coś będzie na pewno nagrane.
Ale jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni i z pogody, i z miejsca, które nam się trafiło. Naprawdę super. No i właśnie tak sobie tutaj siedzimy. O, właśnie sobie usiadłam. No i co? Żyć nie umierać. <laughs> Bajera. W nocy sobie fajnie pluska to morze, spokojne. Noce ciepłe, 21 stopni dzisiaj było. Lodóweczka chodzi. Bo oprócz widoków jest kamień, więc nie wnosi się piach. Tutaj jak mam rozłożone. Więc, a i przypomnę, że właśnie buty do wody trzeba ze sobą zabrać do Chorwacji, a to już chyba wszyscy wiedzą. Więc nie wnosi się piach. I mamy tutaj skrzynkę elektryczną tuż obok. Tuż obok. I hydrant z wodą, więc jak skończymy pić w tych buteleczkach, które tutaj są zakupione, wcześniej był filmik o nich, zawsze sobie tam podchodzimy, lejemy świeżą wodę i mamy na bieżąco picie. No, to teraz idziemy na plażę. No i tyle. <laughs> Wiem, że u Was pada, no ale <laughs> my się cieszymy z tego, co widzimy. Do następnego razu. Pa, pa.